Słowa sceptyk i sceptycyzm pochodzą od starogreckiego czasownika, który tłumaczyć możemy jako dociekać, patrzeć, badać czy coś uważać. Taką podstawową zasadą sceptycyzmu jest poszukiwanie prawdy. Tutaj ważniejsze jest to poszukiwanie, sama droga, którą przechodzi sceptyk, niż odpowiedź czy cel, do którego to wszystko zmierza. Jakby sama podróż, sama droga jest tutaj wartością. Czyli sceptyk nie tworzy różnych dogmatów, które zresztą uważa za takie więzienia dla myśli, lecz właśnie celem sceptyka jest uwalnianie em, umysłu od tych różnych klatek, które sobie tam tworzymy. Sceptyk chce obalać granice myśli, chce podważać różnego rodzaju poglądy, ale jednocześnie stara się nie stawiać nowych granic. W gruncie rzeczy dla żywej myśli, dla takiej żywej energii, każdy pogląd jest ograniczeniem, pewnego rodzaju wyzwaniem, które trzeba pokonać. Zatem sceptyk to jest ktoś, kto docieka, bada, szuka prawdy. To jest taki fundament do tego, żeby zrozumieć tę ideę sceptycznego zwątpienia. Sceptycyzm w swojej najlepszej formie nie jest sztuką zaprzeczania, że tylko negujemy wszystko i podważamy, lecz jest sztuką dociekania, poszukiwania i kwestionowania wątpliwości. Pierwszym wielkim sceptykiem starożytnego świata był Pyrron z Elidy, żyjący około roku trzysta dziesięć dwieście siedemdziesiąt przed naszą erą. Pyrron, od którego bierze początek sceptycyzm jako cała szkoła filozoficzna, był uczestnikiem wyprawy Aleksandra Macedońskiego przeciw Persom.
Armia Aleksandra Macedońskiego dotarła aż do Indii, daleko, bardzo daleko poza granice znanego Grekom świata. Pyrron w czasie tej wyprawy pełnił funkcję nadwornego filozofa i po powrocie zaczął nauczać tłumy zwolenników jego teorii. Pyrron był znany z tego, że traktował filozofię jako sposób na życie, którego celem było osiągnięcie spokoju ducha i prawdziwego szczęścia. Pyrron uważał, że człowiek powinien być zawsze gotowy do tego, żeby zadawać pytania, ale powinien być bardzo ostrożny z udzielaniem odpowiedzi. Uważał, że ludzie zbyt łatwo wierzą w takie gotowe prawdy, które się im podaje, a które tak naprawdę zatruwają im umysły, czy właśnie zaśmiecają umysły i sieją niepokój w ich duszach. Dlatego praktykował to, co głosił i starał się powstrzymywać od wygłaszania ocen. Starał się pokazywać też swoim życiem, że tak naprawdę jesteśmy wszyscy otoczeni pewną grą pozorów, więc nie należy brać wszystkiego, co nas otacza i wszystkich informacji, które do nas docierają, zbyt serio. Bardzo prawdopodobne jest, że cała ta wędrówka właśnie daleko poza granice świata znanego Grekom, poznawanie w trakcie tej podróży nowych ludzi, ich zwyczajów, ich wierzeń, wreszcie też spotkanie z indyjskimi mędrcami spowodowały, że właśnie Pyrron doszedł do takiego przekonania, że nie warto przykładać nadmiernej wagi do tego, co ludzie uważają za słuszne lub niesłuszne. Że dużo ciekawsze jest zadawanie pytania, dlaczego uważają coś za takie bądź takie, i taka próba konsekwentnego rozkładania tych poglądów, różnych ocen na części. Trochę tak można to sobie wyobrazić, jakbyśmy wzięli cebulę i różne warstwy tej cebuli przypisali różnym naszym nawykom myślowym, różnym naszym poglądom, różnym naszym ocenom, które nosimy w umyśle. I Pyrron zachęca do tego, żeby obierać te cebule, ściągać te warstwy, zdejmować te różne nawyki myślowe, różne schematy, różne oceny, różne nasze mniemania, różne nasze przeczucia i poglądy.
Głównym celem Pyrrona było takie oczyszczanie umysłu, uwalnianie umysłu, tak żeby on mógł wreszcie dostrzec świat, który jest ukryty za tą mgłą różnych zbiorowych i indywidualnych przekonań. Sceptyk zadaje nam głębokie i trudne pytania, na które nie ma szybkich, prostych odpowiedzi. Sceptycyzm to nie jest taki filozoficzny fast food, tylko tutaj musimy się pozastanawiać, musimy zakwestionować, zacząć trochę wątpić we własne myśli, żeby osiągnąć dużo głębsze zrozumienie rzeczy. Mówiąc najprościej, sceptyk pyta nas, dlaczego wyznajesz właśnie takie przekonanie, a dlaczego nie wyznajesz innego? Sceptyk zastanawia się, dlaczego sądzisz, że pewne rzeczy wiesz. Pyta nas, skąd masz tę wiedzę? Skąd masz pewność, że ona jest właściwa, że jest poprawna? Więc stara się rzucać światło na takie fundamenty wszelkich naszych przekonań. Sceptyk zastanawia się, na podstawie czego my budujemy naszą wiedzę o świecie, o sobie samych. Czy budujemy tę wiedzę na podstawie wspomnień, dlatego że pamiętamy coś, co się wydarzyło w naszym życiu, odnosimy się do jakiejś sytuacji z przeszłości, czy też budujemy naszą wiedzę na podstawie świadectw innych ludzi, czyli na podstawie tego, co oni mówią, co oni nam przekazują, czy też budujemy naszą wiedzę na podstawie różnych doświadczeń zmysłowych, czyli to, co widzimy, uznajemy za prawdziwe, czy też to, co słyszymy, uznajemy za prawdziwe. I próbuję um, wnioskować, um, czy faktycznie możemy tym różnym doznaniom zmysłowym, wspomnieniom czy świadectwom innych zaufać. Wróćmy do naszego eksperymentu myślowego z początku naszej lekcji. Kiedy rozglądaliście się dookoła, stwierdzając, czy to, co was otacza, jest tam naprawdę, czy wy tam jesteście, czy są tam bliskie wam osoby.
Myśliciel żyjący w siedemnastym wieku, którego często nazywamy ojcem współczesnej filozofii, czyli Kartezjusz, sformułował taką dość radykalną koncepcję. Więcej o Kartezjuszu będę Wam opowiadać podczas kolejnej lekcji, ale teraz wykorzystajmy tę myśl Kartezjusza, który uważał, że tak naprawdę nie możemy mieć pewności, że to wszystko, co nas otacza i dzieje się dookoła nas, nie jest po prostu wyjątkowo długim snem. Co myślisz o takim założeniu, że być może teraz śnisz? Być może teraz śnisz, że słuchasz moich opowieści. Być może teraz śnisz, że jesteś w tym miejscu, w którym ci się wydaje, że jesteś. To sceptyczne rozumowanie może być tylko fragmentem jednego wielkiego koszmaru. Rozejrzyj się po pokoju. Wyobraź sobie, że to nie jest prawdziwe pomieszczenie, tylko wyśnione. Spójrz na swoje ciało i na to, w co jesteś ubrana, ubrany. To wszystko jest snem. Albo stosując ulubioną przez sceptyków formę sugestii, skąd wiesz, że to wszystko nie jest tylko snem? Kartezjusz zastanawiał się również nad koncepcją, zgodnie z którą nasze życie może być tylko jednym wielkim złudzeniem. Może jakiś potężny demon zahipnotyzował nas wszystkich, abyśmy wyznawali przekonania, które wyznajemy, a także widzieli i słyszeli te wszystkie rzeczy, które, jak nam się wydaje, odbieramy za pomocą naszych zmysłów. Jednak my nawet przez sekundę nie zakładamy, że to może być prawdą. Dlaczego? Nie możemy obalić hipotezy snu, czy też nawet hipotezy demona, ani żadnego innego podobnego scenariusza. Nie możemy nawet podać ani jednego pozytywnego, czy też niezależnego dowodu na to, że któraś z tych radykalnych alternatyw jest fałszywa. A mimo to wierzymy w stwierdzenia, które są oparte na założeniu, że te hipotezy muszą być fałszywe. Sceptycy uświadamiają nam więc, że nie do końca potrafimy udowodnić niektóre nawet najbardziej podstawowe nasze założenia. Takie podstawowe poglądy, podstawowe kwestie, w które wierzymy.
Nie jesteśmy czasem nawet w stanie podać jednego solidnego dowodu na to, że te nasze przekonania są prawdziwe. Bo jeżeli powiemy, że zakładam, że to, co mnie otacza, jest prawdziwe, bo to widzę, to przyjmujemy, że to jest nasze subiektywne widzenie, a ktoś inny tego w tej chwili nie widzi, więc może jednak to nie istnieje. W wiele rzeczy po prostu wierzymy, a sceptycy ciągle pytają, dlaczego, dlaczego w to wierzysz, dlaczego to uznajesz za prawdziwe, dlaczego tak uważasz. Jedną z rzeczy, które nam pokazują, jest to, że w naszym życiu tak naprawdę jest bardzo mało miejsca na takie pewne, niezmienne założenia. Nawet sceptyk uważa, że to jest nieco aroganckie twierdzić, że w życiu są jakieś pewniki. Dlatego sceptycy zachęcają do skromności oraz do pokory. Pytania sceptyków mogą wywołać w nas ogromne zwątpienie. Jak zaczniemy tak wszystko kwestionować i pytać siebie, dlaczego w to wierzę, dlaczego tak sądzę, jak w ogóle racjonalnie mogę wierzyć w cokolwiek. Czy w takim razie powinniśmy porzucić wiarę we wszystko, no albo prawie we wszystko? Otóż wcale nie. Sceptycyzm jest taką ważną lekcją dla podważania naszego sposobu myślenia, ale nie powinien odbierać nam naszej wiary i naszych przekonań. Sceptyk, który nie wierzy, że jego słowa mają określone znaczenie, nie jest nawet w stanie sformułować swoich pytań czy wyrażać dręczących go wątpliwości. I pokazuje nam, że to dotyczy nas wszystkich. Przekonania są niezbędnym elementem życia każdego człowieka. Nie możemy odrzucić wszystkich naszych przekonań, nie możemy zanegować wszystkiego, w co wierzymy i co uważamy za prawdziwe, dlatego że byłoby to dość niepraktyczne, a czasem nawet bardzo niebezpieczne. Jeżeli idąc ulicą widzimy nadjeżdżający samochód, no to lepiej uwierzyć w to, co się widzi i odpowiednio wcześnie zareagować. Co ciekawe, pierwszy sceptyk, o którym Wam opowiadałam, czyli właśnie Pyrron z Elidy, Był czasem postrzegany jako właśnie nazbyt obojętny w obliczu niebezpieczeństw życia codziennego i podobno jego przyjaciele wiele razy go ratowali, gdy zamyślony wchodził na zatłoczone ulice, czy stawał na krawędziach klifów, albo nie zdawał sobie sprawy z różnych niebezpiecznych sytuacji. Sceptyk namawia nas do takiej umysłowej gimnastyki, którą warto od czasu do czasu podejmować, żeby nie zamknąć się właśnie w więzieniu swoich myśli. Siła sceptycyzmu bierze się stąd, że zakładamy, że w sposób pewny możemy znać jedynie wnętrze naszego własnego umysłu. I wówczas musimy też przyznać innym prawo do tego, że w ich umyśle są inne przekonania, inne spostrzeżenia i inny umysł równa się tak naprawdę inny świat. I do tego właśnie zachęca sceptycyzm. Sceptycyzm zaprasza nas do takiego przekraczania granic naszego własnego poznania, wychodzenia trochę z takich właśnie umysłowych klatek, takich myśli, które tam po prostu są i rozsiadły się już bardzo wygodnie, uważając, że zostaną tam na zawsze. Na zakończenie chciałabym Wam opowiedzieć anegdotę o ateńskim malarzu. Wyobraźcie sobie, że ateński malarz maluje konia w galopie, ale w żaden sposób nie jest w stanie namalować piany na jego pysku. Próbuje wiele dni, na wiele różnych sposobów, ale cały jego kunszt malarski okazuje się na nic. W końcu rozeźlony, już zniechęcony, rzuca w ten obraz gąbką, której używał do oczyszczania pędzli. I wtedy ukazała się piana tocząca się z końskiego pyska, właśnie taka, jakiej pragnął. Czasem trzeba rzucić wszystko, odpuścić, wyjść poza schematy myślowe, poddać się pewnemu rytmowi ukrytemu w świecie. I to jest właśnie takie sztandarowe hasło sceptycznej praktyki. Więc zachęcam Cię, żebyś w tym nadchodzącym tygodniu spróbował od czasu do czasu pobyć sceptykiem. I daj mi znać, jak Ci poszło. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.